Liczbie uczcili moment samego wybuchu. Burek, zresztą skład niezmieniony w myśl tego powiedzenia, że wygranej jedenastki się nie zmienia. Rozpoczynamy więc na długi słupek, złapie piłkę Patryk Dudziński, dośrodkowanie na pole karne, strzał, ale obok Wnuka, ten piłkarz teraz też głową w okolicach linii środkowej, ruszył Abuladze, strącił do Dudzińskiego, Dudziński ponad bramką. Iść szybciej z piłką, dobre prostopadłe zagranie do Byśca, jest w polu karnym Piotr Bysiec, Bysiec strzelaj, broni Wnuk. Ale no teraz zagranie w pole karne do Byśca zablokowane, jeszcze próba strzału, też zatrzymana Lorenz sprzed pola karnego. Być może nieco więcej szczęścia przy ustawieniu. Jeszcze jedna centra, tym razem Dudziński był bliżej całowie przeciwnika. Kłosek do środka, tutaj obecny Tarka, Damian Tarka, prostopadle do Dudzińskiego, spalony. Piłka w siatce, a na siebie zawodnika, próbuje tutaj zejścia, zagrywa w pole karne. Jest Dudziński, strzał zza pola karnego, rykoszet, broni Kapusta. Tego skrzydła Abuladze tutaj nie podjął walki, źle Szary, Dudziński. Bysiec dobrze przyjął, Piotr Bysiec, ale interwencja obrońcy, jeszcze jest tam Grzegorz Wnuk. Dudziński. Tabala ładnie się uwolnił, zagrywa w pole karne, ruszył tam Abuladze, ale dobrze Sławomir Szary tutaj. Właśnie Damiana na zmiany w przerwie się nie zdecydował. Dośrodkowanie teraz z prawej strony, dobrze, Wnuk na przedpolu, był tam Stecki, ładnie rozrzucił na wolne pole. Jest Kunat, dośrodkowanie Sadio i tutaj na rzut rożny. Przejęta piłka przez Skowronka, choć ma tam problemy obrońca, jest Tabala, zostawił Abuladze, nie, przepraszam, to Krzyżok. W meczu pucharowym z Rowem Rybnik i wpisał się w nim na listę strzelców, syn legendy klubu, o tym za moment Abuladze z rzutu wolnego nad poprzeczką. Przeciwnika. Lalko jednak musiał wycofać do bramkarza, ależ błąd Grzegorza Wnuka, słupek, Bysiec, gol! 0-1 w 70. minucie, ależ błąd Grzegorza Wnuka. Wielbłąd, można by rzec, w zupełnie niegroźnej sytuacji chciał dostarczyć piłkę do Muhammadu Sadio, trafił w Piotra Byśca. Kolejny stały fragment gry dla Unii, dośrodkowanie na pole karne, przewrócił się tam Bysiec bez reakcji sędziego, strzał Kunata, odbija Wnuk Czmarczyka.
No znowu z autu kapitan Unii, jest przed bramką gracz związana z wakatem. Wiemy, że w tym sezonie 17-zespołowa czwarta liga. Kunat zza pola karnego, ale ponad bramką. Źle tutaj obrona Odry, najpierw Lalko, a później Woś, Suchiński. Jest w polu karnym, Suchiński! Strzał broniony przez Wnuka. W ostatnich minutach pełni rolę napastnika, jest centra. Odbita piłka, jeszcze Dudziński, strzał z przewrotki, tuż obok słupka. Teraz gwiżdże arbiter po raz ostatni, Odra Wodzisław Śląski, Unia Książenice 0-1 w